Hej, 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 witam, witam was serdecznie z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek F S A dwadzieścia pięć. Mi się łapka teraz nie chce wyłączyć. A Jezus, tak to jest kurna z modyfikacjami. Nie, tu miał iść. Tak, ustawienia. A, gdzie on jest? Ogólne. Nie, tu. Dodatkowe nie, tu musi być. No kurka. Dobra, już wiem jak się to ustawiało. Alt A? Nie. No kurna, nie, nie chce mi się ta łapka wyłączyć. A nie chcę podnosić kombajnu. Coś się spsuło. Mm-hmm. Alt C? Nie. Shift C? Shift A? Nie. Alt S. Kurde. Ctrl. No ja pierdzielę. Tak działa. Tak działa. Dobra, weźmiemy sobie tutaj. To gdzieś tu było. Czyli to tu musi być w takim układzie. I powinno teraz być dobrze. Piątka jest? Jest. Działa. Dobra. Tak, mamy duże pole, mamy taki ładny kombajn. I o Jezus. I ten sam błąd mi wyskakuje co wszędzie, ale dobra. Odpalamy. I jedziemy.
No niestety do mojego nowego kombajnu nie mam przystawki, więc ratujemy się swoim bizonem. Ogólnie mam dwa bizony. W ostatnim odcinku tam widzieliście sprzęty stare stały do sprzedaży, to przyjechał gościu, zabrał wszystko jeszcze, obeszliśmy całe gospodarstwo i w sumie to, co mi było zbędne, praktycznie zabrał wszystko bez, bez nawet jakiegoś większego handlowania. Nie wiedziałem, czy uda mi się objechać po długości, ale wygląda na to, że spokojnie objadę na zbiornik. Będę musiał pobiegnąć na drugą stronę po traktor z przyczepą. Pożyczyłem od sąsiada przyczepę też jedną. Ma dokładnie taką samą jak moja, więc raczej wątpię, żeby mi się udało. Chociaż może i trzydzieści ton tutaj zbierzemy. Moja nowa obora tam stoi, widać ją ładnie.
Dobra, schowam się, żeby nie przeszkadzał. Dobra, zgasimy go i biegniemy. No i zejdzie mi się trochę z tym polem tutaj. A ja wam nawet na ostatnim odcinku nie pokazałem ani gospodarstwa, ani nic chyba, nie? Dobra. Tu jest moja tamta, ta nowa to jest sąsiada i tą nową przeprowadzimy sobie. Przeprowadzimy sobie z tamtej strony.
Pojadę tędy, to wam pokażę mniej więcej gospodarstwo, jak wygląda. Dobra, nie będę gasił. Mamy oczywiście kombajnik z wąziutkim headerkiem. Sprzęt do ziemniaczków. Beczka. Opryskiwacz, jak widać, duży. Raz tylko używany. Pług. Agregat. Tutaj mamy wały, mamy do kamieni zbierania ustrojstwo, mamy prasę, no zielonkarskie ogólnie. No i moje gospodarstwo się tak prezentuje. Piesełowi, a już się coś zbugowało, nie mogę mu dać jeść. I dwa, podwójny garażyk, tak, taki blaszak, taki garażyk. Moja nyska do przewożenia, przeważnie paliwo przywożę. Siątka z opryskiwaczem. I ta siątka naprawdę fajnie chodzi. Zresztą widzieliście, jak ona działa na... Czekajcie, bo tu będzie mi sypać się to cały czas. Kurniczek. No już jajek się trochę nazbierało. O, headerek od drugiego bizona. Ustrojstwo do sypania big bagi. Krokodylek leży. Jakby się tu przestało mieścić, to sobie mogę tutaj oczywiście zawsze obornika przywieźć czy coś. Tam jest rozrzutnik nawozu. Mój ulubiony zetorek przypięty tutaj do ścielarki. Mała, mała obórka. No i mój ulubiony bizonik. Też ładnie, ładne dźwięki ma.
Zadbany, pali na raz. Tutaj stał siewnik, ale sprzedałem. Zostały, zostało mi tutaj yy, pszenica dla kur. Ale będę musiał chyba sprzedać tej pszenicy trochę. Jeszcze kupiłem żarcie dla świnek. Świnek parę też jest. A taka przyczepka mała na autosanka stara, belę sobie przywożę tutaj do ścielenia. Taki mały warsztacik. Tutaj mamy większy warsztacik. No i jeszcze trochę tam sprzętu stało. To sprzedaliśmy to wszystko, co tu było i został tylko rozrzutnik do przeprowadzenia tam. Bo to miejsce tutaj to jest tam od tartaku. Tam sobie stawiałem maszyny, dogadałem się, nie było problemu. Także tak to wygląda u mnie. Tak, tutaj przyjdzie kukurydza, tutaj ziemniaki. Kurna, też tam na tę zorana będę musiał wjechać. No nie mam wyjścia.
Dobra. Drzwi zamknę, żebym nie urwał. I jedziemy dalej z tym koksem. Tak, mam założony, założoną hydraulikę, więc kurna, z tym wysypywaniem też będzie problem. Dobra, jakoś tu zawrócę. Kurwa, wiedziałem. No niestety, farming. I oczywiście tak, więc zrobimy sobie tak. Foteczkę na miniaturkę. Głośny jest, dobrze ryczy.
No, powiem wam, że przyzwyczaiłem się do jazdy ze środka, jakoś nie umiem. No i na tym dużym polu, tutaj to olbrzymie pole, to rzepaczek, nie rzepaczek, tylko owies się na razie na wiosnę obsieje. Mam nadzieję, że mi dojdzie do sierpnia i pójdzie tu rzepak później.
Przejdzie, przejdzie. Ta mgła. Wyłączymy sobie chudy. Będzie ładniejsza fotka na miniaturkę. No raczej na odcinku całego tego pola nie zetnę, jeszcze mi się tu zejdzie.
Akurat sprzedamy kukurydzę całą. Odłożymy pieniążki na konto. Dojdą pieniążki za mleczko. Sprzedamy te jajca, co tam wszystkie, miód, który mi się tam zbiera. I być może uda mi się uzbierać, żeby siewnik kupić na wiosnę. Bo kukurydzę to najwyżej od sąsiada pożyczę siewnika i... Albo jak będzie miał czas, to mi obsieje, jak nie, no to siewnik pożyczę i dobra. Dziki kurna wygryzły tutaj, no wyr, wyryły. Muszę kupić jeszcze jedną małą przyczepę, mniejszą niż ta, nie? Może być nawet ociupinę wyższa. No tej też mam burty do niej, także... Tylko ten jak założę nadstawki, to on mi nie sięgnie później. W tych lusterkach to tak jest widać, że to jest...
No i dobra, moi drodzy, ja będę sobie tutaj kosił, a my się widzimy w kolejnych odcinkach. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam was gorąco, do zobaczenia, cześć!